Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.
Dziś w programie. Sami budują swoje mieszkanie. Druga generacja spółdzielni socjalnych.
Jest to dzielnica typowo robotnicza. Wiele ludzi jest tutaj bezrobotnych, wiele posiada złe warunki mieszkaniowe. Nigdy nie wybudowalibyśmy domów z własnych środków, ponieważ jest to bardzo ogromny koszt. Dla dobrego rozwoju rodziny, zdrowej rodziny postanowiliśmy podjąć próbę kwalifikacji do Habitatu.
Habitat for Humanity w świecie istniał od 1976 roku. W marcu 90 roku dowiedzieliśmy się, że jest taka organizacja i wtedy znalazło się sporo osób, zarówno wśród pracowników Politechniki Śląskiej, gdzie ja wtedy również pracowałem, jak i wśród społeczników. I widząc biedę mieszkaniową, jaka jest w naszym kraju, napisali list intencyjny do Habitat for Humanity w USA. I wtedy jako pierwszy afiliat w Europie zostaliśmy przyjęci w poczet członków tej dużej organizacji.
Osoby, które zostały wybrane do programu, zgadzają się odpracować w czasie budowy domu 750 godzin na budowie. Wszyscy pracujemy wspólnie, nikt nie buduje domu osobno, pracujemy jedno na rzecz drugiego.
Kaski, jak widzieliście Państwo wchodząc, są, czekają na Was. Dlatego, że wiele wypadków właśnie wynika z przygniecenia z wysokości. Państwo nie będziecie na zewnątrz prawdopodobnie pracować, więc nie ma takiej możliwości, żeby coś z rusztowań na przykład spadło, aczkolwiek prace trwają, w związku z tym prosimy o stosowanie kasków.
Są prace ciężkie, które wymagają dużej rzeczywiście siły fizycznej, ale są różnego rodzaju inne prace, gdzie nie jest wymagana nie wiadomo jaka siła, ale motywacja i chęć zrobienia czegoś, chęć nauczenia się tego.
Host volunteer groups.
Przyjeżdżają tu grupy z Kanady, Irlandii, z Polski, z całej Europy.
We've had volunteer groups that have come from the United States, from Canada, from Ireland, from other parts of Poland and Europe.
Mogą pomóc właśnie tu w Gliwicach, w Polsce. Pracuję w zależności od tego, jakie są potrzeby, albo na budowie, albo w biurze Habitatu.
And part of my job has been to help when those groups come to work with Here on the work site.
Będziemy robili mieszkanie na górze pierwszej i drugiej od lasu, czyli numer 7 i 8.
Wbrew pozorom takie bloczki z lekkiego betonu są bardzo łatwe do przecięcia. Także takimi piłami widiowymi po prostu przecinamy po zmierzeniu długości tego bloczku. No i na końcu, jak już ten bloczek przyłożymy, to już Państwu mówiłem, przyjemne takie narzędzie, nie?
Regulacja przy pomocy młotka.
I to jest cała filozofia. Wolontariat ma dwa oblicza w przypadku budowy habitatowskiej. Pierwsze to jest to, które widać gołym okiem, gdy ludzie przychodzą, bezinteresownie pracują pod wodzą kierownika budowy, pod instruktażem naszych tutaj szkoleniowców albo tych mieszkańców, którzy już w międzyczasie stali się specjalistami przy budowie własnych domów. No i to jest ten wolontariat taki fizyczny, ale również jest wolontariat ideowy, gdzie ktoś swoje najlepsze pomysły, książkę adresową, czas, jakieś twórcze kontakty z ludźmi, którzy mogą właśnie tych następnych wolontariuszy zorganizować względnie materiał zorganizować po cenach zniżkowych, może od kogoś, kto chciałby dotację jakąś rzeczową dla umeblowania przyszłych mieszkańców dać. I to osoby zrzeszają się w stowarzyszeniu nazwanym Habitat for Humanity Gliwice, gdzie zarówno zarząd, jak i komisje poszczególne problemowe pracują zupełnie nieodpłatnie, społecznie i to są ci, którzy w zasadzie tworzą tą całą sprawę.
Idea jest z pewnością piękna i dlatego przyciąga ludzi, którzy chcą uczestniczyć w jakiejś działalności prospołecznej, bo rzeczywiście pomaga się biednym, ale na zasadzie, że wciąga ich się do tego wspólnego działania.
Przy budowie domu wykonywałam wszystkie czynności. Począwszy od wciągania pustaków, cegieł na piętro, do wykonywania podłóg, murowaniem, no i teraz układaniem nawet tej waty mineralnej. Także wszystkie prace, może nie tak dokładnie, jak to potrafi zrobić męska ręka, ale wiele prac potrafię zrobić sama.
W 1995 roku była konieczność odpracowania 500 godzin. Były to domy szeregowe. Jestem właścicielem jednego z takich domków. Są typowane rodziny, które są biednymi tak zupełnie, bo po prostu są to rodziny, które muszą być na tyle sprawne, żeby były w stanie spłacać udzielony nam kredyt.
Mam nadzieję, że na Boże Narodzenie będzie zamknięty stan surowy, a wiosną tego roku przeprowadzimy się, przyszłego roku przeprowadzimy się już do nowego domu.
Spółdzielnie socjalne działające w województwie śląskim często borykają się z wieloma problemami podczas prowadzenia swojej działalności i nie chodzi tu o niedostatek środków finansowych, lecz o brak odpowiedniego wsparcia w zakresie chociażby przygotowania biznesplanu czy pozyskiwania zleceń, które zapewnią normalne funkcjonowanie przedsiębiorstwa. Dlatego Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa uruchamia projekt Spółdzielnie Socjalne drugiej generacji. Chodzi przede wszystkim o wspieranie zatrudnienia poprzez stymulowanie tworzenia nowych spółdzielni socjalnych. Założycielami spółdzielni będą przede wszystkim organizacje pozarządowe oraz jednostki samorządu terytorialnego. SWR chce pomagać spółdzielniom nie tylko w przygotowaniu biznesplanu czy pozyskiwaniu zleceń. Planowane są również m.in. szkolenia zawodowe i doradztwo dla nowych przedsiębiorstw. Rozpoczęli działalność w 2003 roku, chcąc udowodnić, że osoby niepełnosprawne umysłowo mogą prowadzić dobrze funkcjonujące gospodarstwo rolne. Dziś w Zakładzie Aktywności Zawodowej w Borowej Wsi pracują 24 osoby. Mają umowy o pracę i przydział obowiązków. Cieszą się, że mogą być potrzebni. Do pracy często przychodzą przed czasem. Istnieją tu działy hodowli bydła i trzody chlewnej oraz ogrodnictwa i upraw polnych. Produkty zakładów Borowej Wsi trafiają na stoły odbiorców w wielu miastach województwa śląskiego. Jak funkcjonuje takie przedsiębiorstwo i jacy ludzie go tworzą, o tym w kolejnym programie Rynek jest dla wszystkich.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.